Widzowie, dzisiaj spróbujemy pojechać na dwa samochody. Nie wiem, czy nam się to uda, Hogaty, bo mogą być problemy. Podobno ostatnio mówili, że masz mało szczęścia w tym. <laughs> w, no.
Tak, miałem giga mało szczęścia, ale powiem ci, że jechałem tym samochodem podstawowym z przyczepką.
Tym. A, y, tak? I...
Tak, normalnie jechałem z przyczepką.
Okej. No nie wiem, te, te, z tym jest coś nie tak w takim razie. Nie wiem, o co chodzi.
Więc to co, ty składasz ten samochód premium, a ja składam normalny?
Nie, nie, ja jadę tym gorszym, ja jadę gorszym, spokojnie.
Nie, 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 no to ja pojadę sobie już gorszym.
Tak, ja jadę gorszym i dawno, i słuchaj, ja dawno tym yy, nie jechałem kompletnie i za każdym razem jak graliśmy z Admirosem, to wy prowadziliście na zmianę. Ja nawet się nie ten, ja nawet się tam nie wpieprzałem wam i mówię, nie, to dzisiaj ja chcę po prostu tym gorszym pojechać.
<laughs>
I zobaczymy od razu y, test prędkości, który jest po prostu szybszy.
No dobra, dobra.
Znaczy wiadomo, który będzie szybszy, nie?
<laughs> No tak, powiem ci, z tą przyczepką też się zastanawiałem na przykład.
<laughs> To jest...
W którymś momencie jechaliśmy normalnie, a w którymś momencie nagle dwadzieścia na godzinę praktycznie i aż ją odłączyłem, no bo ja nie wiem, czy to dlatego, że wiesz, że pod górkę było, czy to dlatego, że nie wiem, coś było tam przyczepione do samochodu, no nie miałem kompletnie pojęcia, wiesz, co, co się działo.
No. Tak? A... No myśleli, że to jest problem, nie? No jest, są jeszcze błędy, są jeszcze błędy, nie? I to jest...
Bo czasem jest tak, że wiesz, mam wszystko, a nagle się okazuje, że, że nie jedzie.
<laughs>
I tak samo z tym, jak ci mówiłem, że na przykład tam mi czegoś brakowało, no to tutaj niby, niby oleju nie brakuje, a nagle olej padł.
No, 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 co chwilę. Aha. <laughs>
Wiesz, i tak nikt by się nie spodziewał, że oleju zabraknie, nie? A tu faktycznie oleju zabrakło.
No tak, no olej to mi się kojarzy, że to jest najbardziej taka komfortowa rzecz, że tego nigdy nie brakuje, nie?
No. A jakoś właśnie zabrakło. A raz to po prostu, wiesz, była nagle burza, piorun trafił raz, dwa, trzy i samochód się rozpadł.
O.
<laughs>
Jezu, no to, to, to jest tragedia. Jak coś, wziąłem paliwo, podzieliłem na pół, żeby nie było żadnych...
Okej, no właśnie, no bo paliwo przecież jest problemem na starcie.
Tak, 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 tak. No to jest najważniejsza rzecz, nie? Tutaj, żeby, bo z te, bez tego paliwa już by się to skończyło. A, już rdzę usunąłeś. Czy jest jakaś farbka albo coś takiego, żeby to jeszcze jakoś...
Tak. Już ci montuję wszystko.
No, ale będzie... <laughs> Ej, nie, jak naprawdę ten samochód będzie taki wolny i rzeczywiście Dusty Trip jest pay to win, bo musisz sobie kupić samochód.
<laughs>
No i ten wygląda, no średnio.
Pay to win, wiesz, zaczynamy od samochodu, później trzeba będzie może kupić inne jeszcze rzeczy.
No.
Jedzenie, już widziałem, że jakiś eliksir był do kupienia dla zdrowia.
<laughs> Są eliksir.
Mam wrażenie, że hunger też szybciej, wiesz, głód rośnie teraz.
Yy, znaczy, właśnie to jest dziwne, bo tak, yy, z tym się zgodzę, ale na przykład zauważyłem, że w końcowej, tak jakby, yy, jak już masz końcówkę gierki, to w ogóle ten głód mi nie spada. I nie wiem, czy tak powinno to działać.
A też zależy, na przykład jak wczoraj Revive'a Bartek odpalił, nie?
No.
To później już yy, głód mu nie spadał.
A, <laughs> może jakiś błąd albo coś takiego.
<laughs> Tak, więc to, to też ciekawe.
No nie, nie mam pojęcia. A, burgera sobie wziąłeś? Dobra, dobra, dobra.
Tak, wziąłem sobie.
No to w tak, możemy w takim razie chyba jechać.
Jeszcze drzwi ci trzeba wziąć. O, i trafiłem też na sytuację, w której zrespiliśmy, wiesz, seed.
No.
I tu, o, w wejściu do piwnicy była skała i nie mogliśmy się dostać do piwnicy po itemy.
No, no, no. O, to takie te najgorsze rzeczy, nie? Takie totalne, totalnie złe R N G. O, tu, tu jakiś, ej, ten obraz był, ale creepy obraz jest.
Nie wiem, taki...
Nie no, był tam jakiś... No, na, a widziałeś, jaki masz obraz na górze?
I... Zobacz na ten obraz w piwnicy.
Uuu.
Ej, fajny, taki...
Może można go sprzedać w ogóle w tym, w sklepie, no.
W sklepie?
Ciekawi mnie, ile, za ile by taki... O...
E, czekaj, bo <laughs> jest mały problem.
Aha.
No, wydaje mi się, że jeszcze nie ma tutaj czegoś takiego jak handel obrazami, <laughs> ale może w którymś update'cie.
Ja powiem ci, że jest szansa, że... Ja uważam, że jest.
Dobra, okej, no to bierzemy obraz, jeden. Tylko ja się boję, że wiesz, że samochód się po prostu zepsuje.
Bo... <laughs> No dobra, to ja biorę jeden do siebie, a ty do siebie.
No, bo ty...
Ja biorę Michaela Jacksona do siebie.
Dobra, dobra, to... Okej, dobra, to ja biorę ten dziwny, creepy obraz. O, i tutaj będzie... Czekaj, i ty już jedzie... A, Michael Jackson to jest?
Tak.
A, to chyba nawet mówiłeś w poprzednim odcinku, że jest Michael Jackson, a ja nigdy tego jakby nie ten.
<laughs> Tak.
Czekaj, tego... Ej, tego obrazu nie można... A nie, można przyczepić.
Dobra, ja przyczepiłem.
Okej.
Ja biorę zawsze tego pieska w zbroi minecraftowej, także, że mi pomagał.
Okay. Yy, a, tego, tego... Yy, czekaj, Admiros go Champs nazywał, czy coś takiego?
Tak. Pieseł po prostu.
No pie, piesek minecraftowy, dla mnie to też jest piesek.
Mhm.
Nie, już wszystko, wszystko jest ładnie. cztery i pół litra. Yy, chłodnica tu jest zamontowana?
Dobra, cztery i pół.
Czekaj.
No masz, tak, ja ci montowałem tam wszystko, więc
Okej, water, olej. Dobra, no wszystko jest chyba, nie? Możemy, <laughs> możemy ruszać.
powinno być.
I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pyk. Okej.
No tak, oczywiście.
Którym się... R-ką, dobra.
Fajnie, że ten samochód startuje, no no.
Nie startuje? No, czyli jest ten błąd nadal, kurde.
<laughs> Czekaj. No jest jakiś taki, trzeba go popchać pewnie.
No. Dobra, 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 jest.
Trochę.
A jeżeli bym sobie przyczepkę...
Mhm.
O, wi widzę, że trzeba go <laughs> po popchnąć, no.
No popchać, popchać, pcham, pcham go sobie.
Ale no, nie podoba mi się to, że nadal to nie zostało załatane, bo bym...
No jakby, o, znowu dalej, nie mogę jakby ruszyć kompletnie.
No, kompletnie nie można ruszyć, nie? Oho, jest? Jedzie?
Nie wiem, zobaczymy.
Ty, przyczepka rzeczywiście jest! Czyli nie działa dlatego, że ten samochód jest po prostu popsuty.
Ale ty teraz do przyczepki kół nie dałeś, wiesz o tym.
A! <laughs> Rzeczywiście!
<laughs>
Ojejku.
To może ty częściej kół nie dawałeś do tej przyczepki.
Nie, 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 dawałem, dawałem na sto procent. Teraz zapomniałem, ale tak to dawałem, dawałem.
Problem jest taki, że, że ja na razie nie mogę tym ruszyć.
Nie, spoko, no to trzeba będzie, wiesz, trzeba będzie...
A, nie zakręciłeś mi tego, baku, chłopie.
Tak, bo to był mój specjalny plan, żeby ciebie wyprzedzić i zostawić na tym pustkowiu. Zgadza się, chciałem to zrobić.
Aha, aha.
Ale no, nie wyszło, nie wyszło.
No nieźle.
Dobra, ale dziwne jest to, że ten, są problemy z tym samochodem. A może odczep na przykład ten obraz? Może to... Wow, ale ty kopnąłeś ten samochód.
Dobra, wezmę, odczepię obraz.
Spokojnie, spokojnie.
Mo może tak, może to Michael Jackson blokuje.
<laughs> No, czekaj, może ja ciebie popchnę teraz?
A nie ja.
No nie, no... O!
O, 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 coś tak lekko.
Tak, bo to...
A spróbuj mi przyczepić Michaela Jacksona.
Dobra, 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 ale wiesz co zauważyłem? Bo ty też znowu jechałeś na początku do tyłu, nie? Cofałeś.
No ja próbuję, wiesz, tył przód, cokolwiek.
Ale no właśnie mi chodzi o to, że jak ja jechałem, to za każdym razem praktycznie właśnie musiałem na początku do tyłu, a później do przodu. Ej, nie mogę przyczepić tego obrazu.
Mhm.
O, dobra, czekaj, czekaj i... Z, jest dobra, jest przyczepiony na górę.
Dobra, dzięki.
Dobra. Proszę, żeby działało.
Ej!
Dobra, działa.
Jest, dobra, jedź, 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 jedź.
Jest. A ty jedziesz z przyczepką faktycznie?
Y, tak, z przyczepką jadę. No nigdy nie jechałem jeszcze. Ty, ale ty jesteś szybki, ej, poczekaj.
Dobra. Na razie.
<laughs> Ej, ale w sumie fajne.
Nie, no to powiem ci, jest różnica ogromna. Samochód kupiony, a samochód darmowy.
Tak? <laughs> Jaki wolny jest ten samochód. Ja, ja, jak tak w ogóle ma... Ty, ty już mi znikasz.
Przyczepkę, odepnij, odepnij ją. Przy, odepnij przyczepkę, mówię ci.
A, aż tak? To, to odepnę ją na punkcie jakimś, jak się zatrzymamy, wiesz, ogarnąć jakieś tam rzeczy potrzebne.
No, odepnij. No dobra.
Ale wolno jedzie ten...
Jak coś, ja cię w ogóle nie widzę, więc ty mi mów, czy jesteś zaraz za mną, czy...
Jestem, no jestem jakieś dwadzieścia metrów za tobą. piętnaście, dziesięć.
Dobra, to ja dopiero przy...
O kurde!
O kurczę, ta burza, ona jest mocna teraz.
Oj, ej, z znosi mnie.
Tak, tak. A, no właśnie, kolejny plus tego samochodu.
Co jest?
Aż tak go nie znosi.
Co? Ej, dobra, to jest przesada, kurde, jak można tym gównem? <laughs>
<laughs> No, ja tym jeżdżę, ja tym jeżdżę, dokładnie tak.
Yeah, dobra. Wszyscy... Czekaj, gdzie ty jesteś?
Pozdrawiam. No ja z przodu, ja pięćset pięćdziesiąty metr.
Aha, no okej. Okay. I, i który?
pięćset pięćdziesiąty, sześćset, o.
No. czterysta osiemdziesiąt osiem, czterysta dziewięćdziesiąt dwa, trzy.
sześćset pięćdziesiąt. A ja sobie tak na chillku jadę, wiesz, rekreacyjnie.
Ale mi... Co chwilę mnie znosi. Dobra, czyli oni robią wszystko, żebyś kupił y, samochód za ten.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Tak, tak, za Robuxy.
Za Robuxy.
Mhm, oczywiście, że tak.
No, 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 no. Dobra, to już niestety.
A wiesz, na początku ostatnio jak grałem, przecież to na, na spokojnie tym podstawowym samochodem dawało radę, nie?
I tak, no właśnie też, też miałem wrażenie, że bez problemu można było to ogarnąć, ale teraz, no, za zaczyna się nerfienie po prostu.
Mhm.
Ej, ale to, kurde, no i ja mam problem. O, dobra, teraz już się ogarnie to.
O, jest jakiś hangar, ale to jest ten hangar typowo, który nie ma itemów.
A, no to nie, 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 nie.
I dokładnie tak to wygląda, nie? Że jadę i pierwsza miejscówka, która jest hangar, w którym nie ma praktycznie przedmiotów.
Y
O, widzę jedno koło w tym hangarze na tysięcznym metrze.
Sam, samochód mi zgasł. Czekaj, jest problem. <laughs> Nagle jakaś czerwona kontrolka była. Nie no, olej jest, woda jest.
<laughs>
Ej! Czekaj, Hogaty, czy ty...
Benzyna?
Ma, czemu mam zero paliwa już?
No, ja nie wiem.
Ej, o co chodzi? Mam...
To ty zalewałeś, przecież nie, nie ja nawet zalewałem.
No tak, i miałem cztery i pół litra, idealnie wymierzone, mówię, dobra, żebyśmy mieli po połowie.
A zamknąłeś bak?
I...
Zobacz, czy zamknąłeś bak, czy nie.
Nie, no jest, jest zamknięty, jest zamknięty. Jak podszedłem...
Bo w tym moim był otwarty, nie? Zostawiłeś otwarty u mnie.
Ale... E tu open. Nie, ej, Hogaty, musisz wrócić, bo mnie jestem na środku pustyni. Bez paliwa. Potrzebuję pomocy małej.
No dobra, jadę po ciebie.
Ty, możliwe, że nie zamknąłem, ale...
Ja jeszcze mam paliwo.
Okej, możliwe, że nie zamknąłem. No, jakby...
No, no, ja mam takie wrażenie, że jak tu nie zamknąłeś, to jest szansa, że tam też nie zamknąłeś.
Mm. Ale nie wiem, no nagle po prostu, wiesz, czerwona kont... Jezu, ten obraz. Im dłużej na niego patrzę, tym bardziej dziwny mi się wydaje. Ale fajny jest. Czekaj. O, jest, pomo- pomoc nadjeżdża.
Dobra, jadę po ciebie, o, widzę. Jeszcze mam trochę paliwa, spokojnie.
Czekaj, a nie będę mógł odlać po prostu tego paliwa trochę?
A masz jeszcze jakieś?
Znaczy nie, no tutaj kanister i może to działa w ten sposób, że można odlać?
Ale aż tyle to ja nie wiem, czy, czy ja mam.
Da, daj panie. Czekaj, cyk.
Dobra, już się zatrzymałem.
Um, nie mogę, nie można.
Idę sprawdzić, co u ciebie słychać.
No, <laughs> rozwalony.
Zero. No otwarte oczywiście.
No, zero. Zero, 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 no niestety. Było... I teraz pytanie. Czekaj, a można... Okej. Tam, do, tam dołącz.
A chcesz tę przyczepkę?
No, weźmiemy ją. Zobaczymy, czy, czy działa już z tym. No bo niestety ja już nie pojadę, bo... <laughs> Był mały problem, ale chcę zobaczyć, czy można sprzedać te obrazy rzeczywiście.
Mhm.
Pyk, pyk.
A czy ta przyczepka będzie nam potrzebna?
Będzie. Jest niezbędna po prostu. Niezbędna. Czekaj, tylko jest mały problem, bo się tak jakby tutaj trochę zbagowało.
Dobra.
Czyli po siedemset pięćdziesiąt metrów udało się przejechać tym samochodem.
Prawda? <laughs> No ja byłem na tysiącu.
No okej, no. No ale i prędkość, powiem ci tak, no to jest bez porównania i teraz dopiero doceniam.
No teraz musisz przepchać ten samochód, bo ta przyczepka to mnie chyba mocno blokuje.
Aha. Dobra. Eee, mam po prostu iść, tak?
Żartowałem.
Aha, ej! Kurde. Dobra, jest.
Zapraszam.
<laughs> Jest. Teraz.
Oj.
Oho. Może ciężej.
Jakby się zablokowała coś chyba, o znak czy, czy coś, o słup.
Dobra. Nie, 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 nie. Tutaj powinno być wszystko git.
No bo nie mogę jechać prawie. O, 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 o.
Czekaj. Dobra. Ja jadę, <laughs> jadę na przyczepce. A i się zatrzymujesz?
No.
Jest.
To nie jest takie proste.
No, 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 no.
Ta przyczepka mocno ogranicza ruch.
<laughs> Ej, powiem ci, przyjemnie się jedzie tutaj na przyczepce. Dobra, to...
Dobra, tylko drzwi mamy otwarte.
No wiem, bo jest gorąco, to niech się, niech się wietrzy.
No dobra, no okej.
Ja będę tutaj po prostu wszystko... Czyli... Ojej!
O! Co jest?
Wow! <laughs>
No dobra, no i tak się kończy ta jazda na przyczepce i już nie ma paliwa.
Jak nie ma paliwa?
<laughs> No nie ma chyba.
Nie, no jest, jest paliwo. Um...
No ta zabugowałeś, panie, przyczepkę.
Nie, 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 wszystko jest, wszystko jest pod kontrolą. Ej, ty, ale to jest dziwne, bo jechaliśmy <laughs> prostą drogą. Eee...
Paliwo zero.
Paliwo zero jest?
Pozdrawiam, tak.
Ale czekaj, no przecież było zamknięte. Hogaty.
No ale to wydaje mi się, że przez tego. Jest otwarte!
Przez przyczep.
Dlaczego jest otwarte?
Nie, ej, przed chwilą podszedłem i było zamknięte.
No patrz.
Tak, no...
Ale ty, o, które zamknięte? To w środku musi być zamknięte, Floty.
Eee...
To w środku. To musi być zamknięte. A nie to, nie klapka.
No, no, ale nie, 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 czekaj, ja nawet nie otwierałem, czyli to ty nie zamknąłeś w takim razie.
Ja teraz otworzyłem klapkę.
No tak, ale mówiłeś wtedy, że ja nie zamknąłem i ty zamknąłeś, a ja nie podchodziłem.
No tak, ja wtedy zamknąłem, tak, ja wtedy zamknąłem, pojechałem i tego nie ruszałem w ogóle.
No.
Więc jakim cudem to jest teraz otwarte?
A, no to się samo, samo musiało otworzyć. Ja mam nagrane z...
Może samo się otworzy... No to może samo się otworzyło przez to, co się wydarzyło z samochodem.
Yeah! Dobra, i chodźmy tutaj do tego, do tego.
No przyczepka zabugowała, no.
No, <laughs> ale po co wprowadzę coś takiego, co w ogóle nie działa i baguje gierkę? No to jest...
No wiesz, no może działać, jak nikt na nie jedzie na niej.
No, <laughs> jak po prostu jest...
Myślę, że to to też dużo zmieniło w tym wypadku.
Ja. O!
No, ty, a jakbyśmy...
No i tak nie pojedziemy, nie mamy paliwa, a tam nie ma paliwa w tym budynku, więc...
A skąd wiesz, że nie ma?
No byłem tam przecież.
Aha, dobra. Hmm. No to mamy lipę. Idziemy, idziemy z buta w takim razie do tego miejsca.
Tam nic nie ma.
Nie, nie, nie ma nawet mutanta, żeby zakończył nasze cierpienia.
Są trzy mutanty chyba, albo dwa.
Ej, dobra, ale ty tego nie rozumiem, co się stało z tym paliwem. Czy rzeczywiście ono jak się wywróciło, wywróciło, to się otworzyło?
Może jak się wywrócił... Jeżeli ty nie otworzyłeś faktycznie mi teraz, no to musiało się samo otworzyć, bo ja tego już też nie tykałem.
Przysięgam, że nie, nawet nie, nie dotykałem tego. Ja tylko, o, podszedłem.
Od zamknięcia tego, to ja tego też nie tykałem teraz.
Nie. Nie, ja nie, nie, nie otwieram. O, i znowu było otwarte teraz. Czekaj, muszę coś sprawdzić.
No, to musiałeś nacisnąć.
E. Okej, to jest dziwne. Już wiem, jak to działa.
A co ty robisz?
Już wiem, jak to działa. Patrz. Podchodzisz sobie i klikasz E i już masz otwarte.
No.
Nawet nie masz żadnej animacji ani niczego takiego.
No ja wiem, no ale dlatego nie klikasz tego.
Pyk.
No, no, no tak.
Tadam.
Czy ty klikałeś E po prostu?
Nie, no niemożliwe, że ja otworzyłem i nawet o tym nie... Nie, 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 nie. No, je...
No jest taka szansa.
no nie, niemożliwe.
No ja wiem, że to tak działa, dlatego ja zawsze staram się otwierać fizycznie tą ręką, żeby wiedzieć na sto procent.
<laughs> Ja. O.
Bo ja wiem, że tak można robić.
<laughs>
I ty tak pewnie tankowałeś, no bo nie trzeba tego otwierać fizycznie, żeby tankować.
No tak, nie, od...
I ludzie to, tego używają jako protip, tylko ludzie później zapominają, że otwierają na przykład w środku i zapominają tego zamknąć.
no nie otwierałem fizycznie. Ale ostatnio, jak jechaliśmy, to też wydaje mi się, że było dokładnie to samo. W tym sensie też nie, nie zamykałem tego, ani, ani nic.
No ja na pewno zamykam, zawsze, jak widzę tylko.
Ech, dobra, chodź po prostu. Idziemy sobie.
<laughs>
Spacerek. Ej, zastanawiam się, czy ktoś zrobił tutaj, czy jest w ogóle szansa przejścia Dusty Tripa z buta. Wiesz, po prostu sobie idziesz.
I powiem ci, że jak ostatnio na przykład nie było problemu z tym, że dojeżdżaliśmy do tego końca i że wszystkiego było dużo i nie musieliśmy się zatrzymywać, nie?
Brakowało wszystkiego. No.
Tak teraz może być faktycznie ciężko, żeby nawet nazbierać dużo broni na ten dwudziesty, dwadzieścia tysięcy, wiesz, metrów.
Oj!
Że z tym może być nawet ciężko.
Mutanty tutaj są. Deskorolka?
No tak, i to jest wszystko. I dokładnie albo takie hangary ja trafiam, albo yy, sklepy.
No. <laughs> Sklepy. No, no, no to są dwie, dwie rzeczy. Ja idę... A ty jesteś tam w środku?
No ja już nie żyję.
Aha, ciebie już nie ma. Ech, zostałem sam na pustyni z dwa... Ty, no, ale jak, jak to jest możliwe, że na dwa samochody poszło nam gorzej niż na jeden samochód? Przecież to, to, to jest...
No, na dwa samochody pójdzie gorzej, bo nie mamy paliwa. My straciliśmy paliwo w jednym i w drugim przecież.
Mm. No w sumie tak. No właśnie.
<laughs> Więc paliwo.
Także odpowiadając na pytanie, czy można jechać na dwa samochody? Można, ale musicie mieć nieskończoność paliwa, bo inaczej, no widać, jak to się kończy.